Czołem, policjanci!
Opatowscy policjanci na celebrację swojego święta wybrali urokliwy dziedziniec Zamku Ossolińskich w Ujeździe. Uroczystość w zamku poprzedziła msza święta odprawiona w kościele pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej w Ibaniskach. Apel odbył się zgodnie z ceremoniałem w obecności sztandaru jednostki z Opatowa. Odśpiewano hymn państwowy, podniesiono flagę na maszt. Były też awanse na wyższe stopnie służbowe. Święto policjantów to oprócz awansów także czas podziękowań. Za pełną zaangażowania i poświęcenia służbę do opatowskich stróżów prawa popłynęło wiele ciepłych słów z ust zastępcy świętokrzyskiego komendanta wojewódzkiego policji. Młodszy inspektor Marcin Hatys podkreślił rolę i znaczenie policyjnej służby.
Święto Policji to wyjątkowy czas, kiedy możemy z dumą spojrzeć na mundur i przypomnieć sobie, jak wielką wartość niesie słowo służba. W tej doniosłej chwili dziękuję wszystkim policjantom za zaangażowanie, odwagę i profesjonalizm. Nie bez powodu mówi się, że służba to nie zawód, to powołanie. Te słowa wyjątkowo trafnie oddają istotę policyjnej codzienności. Nie sposób służyć drugiemu człowiekowi bez wewnętrznego przekonania, że warto, nawet jeśli nikt nie bije brawa.
Swoim podwładnym podziękował także komendant powiatowy inspektor Rafał Zieliński.
Wakacje, święta to dla większości ludzi czas odpoczynku, spotkań z bliskimi. Dla nas czas wytężonej pracy. Kiedy wszyscy szykują się do wigilijnej wieczerzy, Sylwestra, to my przygotowujemy się do służby, służby drugiemu człowiekowi. Dziękuję Wam za to, że realizujecie na co dzień hasło pomagamy i chronimy. I to wykonując zarówno te rutynowe, często żmudne czynności, ale również te, które wymagają od Was odwagi, poświęcenia, inicjatywy, sprawności fizycznej, mądrości zarówno zawodowej, jak i życiowej. Niejednokrotnie podejmujecie decyzje w ułamku sekundy, decyzje, od których może zależeć życie, zdrowie ludzkie. Życzę Wam, aby te decyzje były zawsze właściwe. To dzięki Waszej wytężonej pracy powiat opatowski jest bezpieczny.
Wspólnie z policjantami świętowali samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych, zaprzyjaźnionych instytucji, pracownicy cywilni komendy, policyjni emeryci.
To dzięki Wam, Waszemu zaangażowaniu, Waszej postawie mieszkańcy powiatu opatowskiego czują się codziennie bezpieczni. Mogą bezpiecznie wyjść na ulicę w dzień i w nocy. To dzięki Waszemu zaangażowaniu, często z poświęceniem nawet życia prywatnego, powiat opatowski jest powiatem bezpiecznym.
Za to poświęcenie, za codzienną służbę dla naszej małej ojczyzny i dla Polski składam Wam serdeczne podziękowania.
Serdeczne podziękowania od samorządów zostały poparte okolicznościowym grawertonem, który na ręce komendanta powiatowego przekazali starosta opatowski Tomasz Staniek i burmistrz Iwanisk Marek Staniek.
Chcemy tu wszystkim policjantom i policjantkom życzyć wszystkiego dobrego, czego sobie życzą w tej trudnej i ciężkiej służbie, aby naprawdę <laughs> im się spełniało to, te marzenia, które sobie nakreślili w swoim celu i zadaniach. Służba jest piękna, bo to jest powołanie, ale służba jest ciężka, bo chronią nas, bronią nas i też tutaj zapewniają bezpieczeństwo całego powiatu, w tym miasta gminy Iwaniska. Ja jestem bardzo tutaj w dużą ocenę wystawiam Komendzie Powiatowej Policji Powiatowej, bo na wszelkie uroczystości, wszystkie zabezpieczenia, tutaj wszelkich imprez zawsze mamy pomoc Komendy Powiatowej.
Uroczystości towarzyszył piknik, którego główną atrakcją było mini miasteczko ruchu drogowego. Z Krzyżtoporu dla S T V Info Jerzy Strzyż.